Wiecie, co nas wszystkich bezapelacyjnie łączy? To, że doba dla każdej osoby na całym świecie liczy dokładnie dwadzieścia cztery godziny. Nieważne, czy to jest moja doba, twoja doba, czy doba, nie wiem, Billa Gatesa. Wszyscy mamy do dyspozycji te same dwadzieścia cztery godziny. To zaskakujące, kiedy się pomyśli o tym w ten sposób, prawda? No więc jak już miałam nie nagrywać podcastu, bo miałam takie myśli, to pomyślałam sobie wtedy, że Wam opowiem o mojej wewnętrznej bitwie, którą toczę i a nuż będzie to dla kogoś jakiegoś rodzaju inspiracja albo, wiecie, coś takiego do pomyślenia. I zanim przyszła zdrowa część, która powiedziała mi odpuść, to ja musiałam przejść przez kilka poznawczych kręgów piekielnych, o których zaraz Wam opowiem. Ja nazywam się Joanna Gutral, jestem psycholożką i psychoterapeutką i prowadzę ten właśnie podcast o nazwie nieprzypadkowej zupełnie Gutral Gada. No więc zapraszam Was na odcinek, którego miało nie być. No więc jest tak od pewnego czasu, że w moim e, dzbanie zasobów e, zrobiło się dość pusto. Z wielu powodów, o których zaraz w mniejszym lub większym stopniu opowiem. I nie jest to jakaś sytuacja zaskakująca. Czasami się dzieje tak, że człowiekowi się w zasobach robi pusto, bo po prostu nie miał wystarczającej ilości czasu na to, żeby te zasoby odbudować, albo przywaliła go taka kawalkada różnych wydarzeń, że po prostu tam się bardzo szybko opróżniło. No więc odpuściłam w zeszłym tygodniu nagranie i emisję odcinka podcastu, co się zdarzyło pierwszy raz w historii tego odcinka. No i miałam już też odpuścić odcinek ten właśnie, którego obecnie słuchacie, ale wtedy sobie pomyślałam, że może ja to, co mi się tam kołacze w głowie, nagram i wypuszczę i zobaczę, co się stanie i jaki będzie odzew i czy wam przydarzają się podobne rzeczy, albo czy w ogóle macie podobne myśli, a może w jakiś sposób nazwanie tego, co wierzę głęboko, dzieje się wielu i no dzieje się po prostu wielu z nas, yy, przyczyni się do jakiegoś, nie wiem, dialogu albo normalizacji, chociaż jakoś nie lubię tego słowa. No więc y, ja przeszłam przez siedem y, poznawczych kręgów piekielnych, kiedy mierzyłam się z tym, że y, ja nie nagram odcinka podcastu. I pierwsza myśl, która mi się pojawiła w głowie, to było, kurde, yy, nawaliłaś. To znaczy, no, promujesz swój podcast i mówisz, że będzie emisja co niedzielę i teraz tej emisji co niedziela nie ma. No i trochę słabo to wygląda. Drugi krąg i druga myśl była taka, że może ja się kurde lenię. No, że może to by się dało jakoś ten odcinek nagrać i nie wiem, wcisnąć gdzieś, w ogóle, no coś tam wypuścić, żeby po prostu uniknąć tej myśli, że nawaliłam. Czyli drugi krąg pojawia się w odpowiedzi na pierwszy krąg, żeby jakoś sobie zrekompensować to, że nie, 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 to nie jest tak, że ja nawalam.
To jest tak, że ja jakoś muszę to zebrać. Ale wiecie, wewnętrzny krytyk nie odpuszcza i mówi, no dziewczyno, dwadzieścia cztery godziny robisz różne rzeczy, ale no jednak śpisz, jednak nie bierzesz prysznic i może by się tam dało trochę wycisnąć czasu z tego. No i potem wjechałam już w taki głębszy krąg piekielny, trzeci, to było nie nadaje się. Ja się po prostu nie nadaję do prowadzenia podcastu w regularnym tempie, co tydzień, że to wymaga ode mnie zasobów, których ja właśnie nie mam, a może już się wyczerpałam, a może to się w ogóle już skończyło i mi już nigdy nie będą przychodzić żadne pomysły na odcinki, może ja zawsze będę taka zmęczona. No wiecie, dużo zniekształceń poznawczych, o których już nagrałam odcinek. To nie jest tak w ogóle, że jak się jest terapeutą i się o tym wie, to człowiek tego uniknie. Sama wiedza nie wyklucza tego, że czasami po prostu zrobisz coś głupiego. To jest tak, jak wiecie, rozwiązujecie zadanie z matematyki i znacie wzór na pole trójkąta, ale mimo to zdarza się, że coś tam spieprzycie. Więc sama wiedza nie wyklucza wpadania w różnego rodzaju pułapki. No i to się też stało tymczasem. A wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że im mniej masz zasobów, tym trudniej jest przywołać różnego rodzaju mechanizmy, techniki, które pozwolą ci z tymi zniekształceniami walczyć. Więc dlatego nazwałam te moje kręgi piekielne poznawczymi kręgami piekielnymi, no bo jeden ciągnie za sobą spiralę drugiego i tak człowiek zapada się coraz mocniej. I kiedy już sobie pomyślałam, że się nie nadaje, no to przyszedł czwarty krąg piekielny, żeby tak wiecie, jeszcze mnie tam zepchnąć trochę yy, niżej, a że inni to jakoś dają radę. Inni to oni mogą mieć nawet jeszcze więcej na talerzu niż ja. Oni mogą mieć, nie wiem, dzieci i trzy etaty i jeszcze gorszą sytuację życiową na dany moment i po prostu siedzą i robią jak te maszyny. I to tylko potęguje, jak człowiek sobie odpali pierwsze lepsze social media. One działają na wszystkich tak samo, wiecie, to, to, to jakby mechanizm jest bardzo podobny. Zresztą za stworzeniem interfejsa takiego Instagrama siedziała cała banda mądrych ludzi, którzy sprawiali to, żeby sięgać po niego jak najczęściej. No więc jak sobie odpalisz i widzisz, że tu sukces, tam sukces, a ty, kurde, kobieto, nie możesz nagrać odcinka podcastu, no to wiecie, co się dzieje. Spadamy w piąty krąg piekielny. Piąty krąg piekielny to już jest jazda po własnych emocjach, czyli zawiodłam. Zawiodłam po prostu wszystkich słuchaczy. Oni już teraz odeszli, oni już w ogóle nie pamiętają, czym jest ten podcast i w ogóle wszystko, co sobie wzięli z tych odcinków, to im wyparowało i myślą sobie, że jestem najgorszym człowiekiem na świecie, bo nie dostarczyłam kolejnego odcinka. Czujecie to? Czujecie, ile tam jest zniekształceń? Czytanie w myślach, katastrofizacja, negatywny filtr poznawczy, w ogóle wszystko jest na nie. Ludzie są rozczarowani, masowo wychodzą na ulicę w proteście, gdzie do cholery jest kolejny odcinek podcastu Gutral Gada. Policja nie jest w stanie poradzić sobie z tym tłumem protestujących. Telewizja transmituje to dwadzieścia cztery na dobę, jak bardzo Gutral zawiodła wszystkich i wszystkie słuchaczki na całym kurwa świecie, bo nie wypuściła odcinka w niedzielę, tak jak opowiadała.
Grubo, co? No więc to był taki właśnie mój piąty krąg piekielny, który się toczył przez jakąś chwilę. Następnie wpadłam w szósty krąg piekielny. Takiego już, wiecie, hardkorowego, wewnętrznego krytyka, oskarżyciela, który mówi, ale przecież nic ci nie jest. Ale przecież ty nie jesteś jakaś, nie wiem, chora, ty nie masz jakiejś depresji, yy, tobie nikt nie umarł, yy, nic się takiego poważnego nie stało. Czym, czym ty w ogóle, dziewczyno, możesz być zmęczona i w ogóle co ty takiego w życiu robisz, że nie masz yy, czasu usiąść i nagrać odcinka podcastu? I wtedy sobie pomyślałam, że ja nie mam jakiegoś usprawiedliwienia. Ja nie mam, wiecie, tak jak rodzice pisali w dzienniczku usprawiedliwienia, proszę zwolnić Asię z ostatniej lekcji, bo ma wizytę u dentysty. Tak ja nie mam takiego usprawiedliwienia, które mogłabym wam przedstawić, które mogłoby mnie legitymować, dlaczego ja tego odcinka nie nagrałam. No bo wiecie, nawet jeżeli jakieś usprawiedliwienie było, bo to usprawiedliwienie to też głupie słowo, to nawet nie chodzi o usprawiedliwienie, jest jakiś powód. Ten powód jest dla mnie ważny, ale on nie jest taki nadrzędny i sformalizowany w takim społecznym myśleniu o powodach, dla których czasami możemy czegoś nie zrobić. To znaczy, że ktoś jest zmęczony. To nie jest wystarczający powód, bo właśnie to zmęczenie nazywamy lenistwem, a to był mój drugi krąg piekielny, bo nam się wydaje, że nam się nie chce i jesteśmy po prostu rozkapryszeni i w ogóle w dupach się poprzewracało, bierz się w troki, wyciągaj ten mikrofon i nagrywaj, kobieto. Nie mogłam powiedzieć, że nie wiem, złamałam rękę, mam grypę, coś takiego spektakularnego się wydarzyło, nie wiem, wybiłam sobie wszystkie zęby i język mi skołowaciał, przez co nie jestem w stanie wyartykułować paru zdań do mikrofonu. Nie ma takiego powodu. I trochę czułam z tego tytułu dyskomfort, że no co, tak po prostu wzięłaś i nie nagrałaś? I potem weszłam do siódmego, ostatniego już dla mnie kręgu piekielnego, w którym pomyślałam sobie, no dobra, ale gdybym ja tak na przykład jedną noc zarwała, to w sumie może bym coś nagrała i napisała, yy, no bo ja tam mam jakieś pomysły na odcinek, na tam jakieś takie, wiecie, notatki, no to ja bym tak siadła, docisnęła, zrobiła research i po prostu to wzięła i nagrała tylko dla samego faktu zachowania ciągłości emisji odcinków. I to był ten moment, w którym sobie pomyślałam, no ale przecież niespanie i obcinanie z tego snu jest cholernie niezdrowe. I myślę, że kiedy w moich myślach pojawiło się słowo zdrowie, które jest moją wartością, to wtedy wjechał cały na biało zdrowy dorosły i po prostu chwycił mnie za rękę i wyciągnął na powierzchnię ziemi i rozumu. I to nie jest tak, że ten zdrowy dorosły, to wiecie, jak Superman pojawił się znikąd i uratował mnie, a ja uwieszona o jego szyi mówiłam, och, thank you, zdrowy dorosły, I love you so much.
Tylko on się budował we mnie i buduje się w wielu ludziach i on się buduje wraz z dojrzewaniem. I my czasami musimy dołożyć pewnych intencjonalnych starań do tego, żeby ten nasz zdrowy dorosły rósł w siłę i pojawiał się wtedy, kiedy go potrzebujemy. I ja też sobie myślę, że w swojej terapii i także po, i w ogóle zajmując się jakąś, jakąś swoją wewnętrzną narracją, staram się co jakiś czas tego mojego zdrowego dorosłego mm, wspierać i oglądać świat z różnych perspektyw. To znaczy, kiedy dzieje się jakaś sytuacja w moim życiu, to zadaję sobie takie pytanie, a co by na to powiedział zdrowy dorosły? I dzięki temu jest mi łatwiej nawigować siebie w kierunku tych wartości i tych zdrowych narracji, których potrzebuję. I zdrowy dorosły, jak on już mnie wyciągnął i wyobraźcie sobie teraz takiego, wiecie, właśnie Supermana, który leci i mnie trzyma i stawia na ziemię. I teraz jest taka bardzo ckliwa scena, w której ten zdrowy dorosły przeprowadza ze mną dialog. I mówi mi: Joanno, co za dużo, to niezdrowo. I ja se myślę, no tak, a ostatnio to cholera, dużo na tym talerzu było i faktycznie jakoś tak się zaczęło robić chaotycznie, bo jak się dzieje dużo, to człowiekowi te zasoby poznawcze się bardzo szybko kończą i nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja się zaczynam robić bezrefleksyjna, to znaczy wiele bodźców mi umyka, jakoś nie wszystko zapamiętuję, dużo jest w tym automatyzmu i jak ja jadę na takim automacie, to, to mi przypomina taki roller coaster, który jedzie i ja wiem, że ja w nim jadę i ja jadę do przodu, ale ja ni cholery nie widzę, co się dzieje dookoła mnie i nie mam żadnej kontroli nad tym, co się dzieje. I to jest taki stan, który mówi mi: dobra, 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 stop. No więc zdałam sobie sprawę, że jest bardzo za dużo i że trzeba jakoś to wszystko poogarniać. No i on, ja wtedy wchodzę w dialog z tym moim zdrowym dorosłym, aka Supermanem, co mnie właśnie wyciągnął z tych kręgów piekielnych i mówię: zdrowy dorosły, ale jak to? Co ludzie pomyślą? No i zdrowy dorosły mówi do mnie, no i co ludzie pomyślą? I ja mówię mu na to, że no właśnie, co oni pomyślą? I zdałam sobie sprawę z tego, że no cholera, Gutral, no to już jest banalne, naprawdę? Znowu dałaś się złapać w tę pułapkę? Skąd ty wiesz, co ludzie pomyślą? Nie wiesz, dopóki ci tego nie napiszą. A jakoś mi nie napisali, że nienawidzę cię, zniszczyłaś mi życie, nie wyemitowałaś odcinka, wręcz przeciwnie. Zaczęli pisać, że rozumieją i że to jest jasne i że w sumie dzięki za podzielenie się tym, że po prostu nie dałaś rady nagrać odcinka i że na te big deal i że będzie szansa nadrobić sobie jakieś poprzednie. No i ten zdrowy dorosły, wiecie, on nie jest głupi, nie? Więc on nie odpuszcza. Czy na pewno ja wiem o wszystkich wszystko? I czy wszyscy wiedzą wszystko o mnie?
Że nawet gdyby ktoś sobie o mnie źle pomyślał, to jaki to ma wpływ na moje życie? Po pierwsze, czy ja się w ogóle o tym dowiem, że ktoś o mnie źle pomyślał? Po drugie, no i jakby, jakie to będzie dla mnie miało znaczenie? Co się wtedy wydarzy? Czy moje katastrofizacje to jest jakaś projekcja moich wewnętrznych przekonań, czy to jest fakt? No i wtedy jakoś sobie pomyślałam, no dobra, no to ktoś sobie coś tam pomyśli, no życie, jakby będę z tym żyć. Ja też myślę o różnych ludziach różne rzeczy, ale nie mam pojęcia, czy to jest prawda, czy to jest nieprawda, to mogą być tylko moje interpretacje. No i że jakoś nie muszę się tym za mocno przejmować. No i potem, tak jak już sobie zaczęłam myśleć i wchodzić w ten dialog z tym zdrowym dorosłym, to sobie pomyślałam, dobra, ale ludzie uczą się przez modelowanie. To znaczy my obserwujemy zachowania innych i na tej podstawie uczymy się, co jest okej, co nie jest okej. Tak też zresztą zachodzi ta normalizacja, że kiedy o czymś mówimy, no to różne rzeczy wydają nam się oczywiste. Znaczy wiecie, że żyjemy w tych swoich wewnętrznych światach, w których każdemu się wydaje, że jak sobie nie radzi albo przeżywa coś trudnego, to że jest w tym absolutnie sam. I że kiedy ktoś opowie, że ma bardzo podobne przemyślenia albo doświadczenia, to to już spuszcza powietrze i otwiera nam ten wentyl, żeby sobie pomyśleć, okej, to nie tylko ja tak mam, czyli to może być w jakimś stopniu normatywne. No więc pomyślałam sobie, że może ja o tym opowiem, że może kogoś to obchodzi. Jeżeli kogoś to obchodzi, to chciałabym zamodelować, pokazać, że czasem ludzie nie dają rady. Wszyscy. I ja teraz nie daję rady położyć na talerzu wszystkiego, co bym chciała, a że jestem z natury łapczywa, no to muszę sobie jakoś te priorytety poukładać. I wtedy sobie pomyślałam, taka jestem mądra, wiecie, w tych podcastach, ale człowiek musi sobie czasami własny podcast przypomnieć albo wrócić do podstaw psychoedukacji i dziękuję temu zdrowemu dorosłowi, że on mnie tak pacnął prosto w czoło i powiedział, wracamy do podstaw, żeby sobie właśnie przypomnieć, że przecież na podium priorytetów są tylko trzy miejsca. Jak ktoś widział kiedyś w życiu podium, to najpewniej wie, że to są takie trzy klocki różnej wysokości i że my możemy tam ustawić tylko trzy rzeczy. I że ja tam próbowałam wcisnąć siedemnaście. I że to się, kurde, po prostu fizycznie nie da. No weźcie, spróbujcie siedemnaście osób na trzech miejscach podium yy, zmieścić. No yy, fizycznie będzie to niemożliwe, albo się podium zarwie, albo ludzie z niego pospadają i podobnie jest z naszymi sprawami. Więc to było bardzo trudne zadanie, ale trzeba było to wszystko jakoś poukładać. No i jak to poukładałam? I wtedy nagle jakoś przytomnie zobaczyłam, że o fuck, ale tam są tłumy. To przypomniałam sobie, że samo poświęcanie to wcale nie jest cnota. To jest bardzo prosta droga do wypalenia.
Bo to samo poświęcanie to jest właśnie taki element, w którym masz ten swój dzbanuszek zasobów i tak tu podlejesz, tam podlejesz, tu nalejesz, tu pomożesz, no bo ktoś potrzebuje, bo się do czegoś zobowiązałaś, bo coś komuś obiecałaś i zapominasz uzupełniać. Tak po prostu cały dzień chodzisz i z tego dzbanuszka nalewasz wodę do różnych kwiatków, a potem jesteś zdziwiona, że nie ma tam już więcej wody. No i ta myśl o tym samopoświęcaniu jakoś sprawiła, że pomyślałam sobie, że właśnie, no, po pierwsze z pustego Salomon nie naleje, po drugie, że maskę zakładamy najpierw sobie, a potem innym w samolocie i że w tym pomaganiu czy robieniu rzeczy to kluczowe jest to, żeby mieć z czego nalewać. A ja od jakiegoś czasu próbowałam nalewać z pustego. I tak jak powiedziałam, że to jest prosta droga do wypalenia, bo wiecie, w tym samopoświęcaniu można się zakręcić. I wtedy dojdziemy do takiej sytuacji, w której już po prostu tam wyskrobałeś z tego dzbana po, po prostu to, to ten środek, żeby tylko coś móc jakoś zaoferować i z siebie dać w obawie przed tymi innymi mechanizmami, że ktoś coś pomyśli, że okaże się, że zawiodłam, że włączy się mój wewnętrzny samooskarżyciel i powie zawiodłaś, nie dałaś rady, nie dowiozłaś i my tak będziemy próbować nalać z pustego. No, więc byłam z siebie nieco dumna, że się opamiętałam i zaobserwowałam, że kurde, no może to nie jest koniecznie ten mechanizm, w który chciałabym na ten moment iść. No i mówiłam wam jeszcze o tej legitymacji i tym usprawiedliwieniu, że przecież nic mi nie jest, ale może być. Bo jeżeli w porę nie zadbam o te zasoby, no to właśnie zacznę skrobać te brzegi tego dzbanka, aż on się cały rozpadnie. I fakt, mamy jakąś taką część, której się wydaje, że my musimy mieć solidny powód, żeby czegoś nie zrobić. Albo wiecie, zwolnienie lekarskie. To jest coś, co nam pozwoli nie iść do szkoły. Ale pamiętam, miałam takiego nauczyciela z języka polskiego, który mówił nam, że możemy nie robić pracy domowej, ale musimy mu to zgłosić przed lekcją. No i to był taki nauczyciel, który był na maksa solidny i mi nawet było głupio nie robić do niego pracy domowej, bo ja miałam wrażenie, że on to autentycznie przeżywa. No ale czasami się zdarzyło, bo ta praca domowa była codziennie i to było wypracowanie, więc tam było dużo roboty. No i pamiętam, że stałam w kolejce do tego, żeby mu powiedzieć, że tej pracy domowej nie zrobiłam tym razem, a przede mną stała dziewczyna, która powiedziała właśnie jemu, że tej pracy domowej nie zrobiła, bo wróciła wczoraj do domu i była bardzo zmęczona i musiała położyć się spać.
I ja, jak to usłyszałam, to aż zdębiałam. No jak to? Co to jest, kurde, w ogóle za powód? A on tak na nią popatrzył i powiedział, i bardzo dobrze zrobiłaś, bo sen jest ważny i trzeba odpoczywać. I coś wtedy we mnie zostało i zapamiętałam to na bardzo długo. No, do dziś o tym pamiętam, bo przecież wam o tym opowiadam, że można po prostu uznać, że w moich zasobach zrobiło się na tyle pusto, że musiałam się po prostu zregenerować. Takie oczywiste, takie proste. I jeszcze y, jakoś zostało uszanowane, uważnione. Myślę sobie, że to olbrzymia lekcja, która nieczęsto nam się zdarza. No i yy, włączyła się oczywiście we mnie też katastrofizacja, że jak już ludzie nie usłyszą tego podcastu raz, to oni już go nigdy więcej nie odtworzą i że w ogóle stracę milion jakichś szans, a potem sobie pomyślałam o tym, że no dobra, ale jak tych szans nabierzesz i na ten swój talerz nałożysz tyle, że nie będziesz w stanie tego przejeść, to przecież to się zmarnuje. I ani ty na tym nie skorzystasz, ani nikt dookoła ciebie. I że to w ogóle nie ma żadnego sensu. To jest taka nasza olbrzymia zachłanność, jakby świat miał się skończyć jutro. I że może jak nie te szanse, to przyjdą kiedyś inne. I że warto jest czasami sprawdzić, czy ja mam siłę, żeby różnego rodzaju szanse dookoła mnie na ten moment unieść. I wtedy wzięłam już naprawdę głęboki oddech i zrobiło się tak luźno. I pomyślałam step by step, Gutral, krok po kroku. Nie jesteś w stanie unieść wszystkiego naraz. No i wracając jeszcze do argumentu lenistwa, to to jest taka część, która, nad którą często się zastanawiam. Czym w ogóle jest lenistwo? Co to znaczy być leniwym? Bo słowo lenistwo nam się czasami skleja z po prostu byciem wyczerpanym, byciem przeciążonym i myślę sobie, że my też nie doszacowujemy tego, że różne rzeczy i różne wydarzenia w naszym życiu kosztują nas stres, kosztują nas emocje, kosztują nas koncentrację, która no też jest pewnego rodzaju wysiłkiem umysłowym i że no dobra, może cały dzień siedzieliśmy przed kompem i klikaliśmy i ktoś nam powie, no ale czym tutaj się zmęczyć? Ale to jest męczące. Zwłaszcza jeżeli nie zrównoważymy sobie tego dobrym stylem życia, aktywnością fizyczną, poszukiwaniem przyjemności i relaksu, no to zacznie nam to po prostu ciążyć. No i żeby z tą moją katastrofizacją jeszcze trochę powalczyć, to pomyślałam sobie, no i co się najgorszego może stać, jak nie nagrasz tego odcinka podcastu? I to był ponownie nowy oddech pełny świeżego powietrza, że najgorsze to to, że parę osób się wkurzy i że może ktoś będzie rozczarowany, ale z drugiej strony tak naprawdę nie czekają mnie żadne konsekwencje rzeczywiste, a większość z nich jest w mojej głowie. No i poczułam wtedy taką wdzięczność. Ja wiem, że wdzięczność to jest słowo, które się wyprało i może się wydawać, że Wdzięczność to chodzenie po łące i myślenie dziękuję ci świecie, że jesteś taki dobry. Nie. Wdzięczność za to, że w tym procesie budowania pewnego rodzaju samoświadomości i takiej wewnętrznej dojrzałości byłam w stanie wykształcić w sobie dialog, który powiedział mi stop i który uważnił absolutnie kluczową potrzebę zadbania o siebie. I mogłoby się wydawać, że zawiodłam i że zrobiłam coś, co było rozczarowujące i mogłabym się w tej myśli taplać, że jak mogłaś to zrobić, wiecie, dać temu wewnętrznemu krytykowi bicz i pełne pole do popisu, żeby po mnie jechał. Ale pomyślałam sobie, no dobra, ale ja mogę też z tej sytuacji wyciągnąć wnioski, bo może coś się stało takiego, że na moment straciłam uważność i zagalopowałam się i że ja już nie chcę następnym razem kłaść sobie tyle na talerz, więc muszę po prostu zapamiętać tę sytuację i uważać na przyszłość. I powiem wam, że jak człowiek wyłączy wewnętrznego krytyka, to nagle okazuje się, że to w sumie było całkiem ciekawe doświadczenie, z którego można co nieco czerpać i że no właśnie, być może jeszcze kiedyś się zagalopuję, być może kiedyś sobie założę tam za dużo na talerz, ale no przecież nauka, także nauka siebie i postępowania z samym sobą, to metoda prób i błędów. Rozwój nigdy nie jest linearny, nie jest tylko better and better, tylko czasami zdarzają się wpady, wtopki, pomyłki, błędy. Wiecie, te wszystkie słowa, których się tak bardzo obawiamy i te wszystkie sytuacje, do których za wszelką cenę nie chcemy dopuścić. One po prostu są częścią naszego życia. No i biorę sobie jeszcze taki wniosek, że to mierzenie tego mojego wewnętrznego budżetu, ile ja tam mam w tych zasobach, to jest robota, którą trzeba robić codziennie i po prostu sprawdzać, dziewczyno, jak to jest w tym twoim życiu, czy chłopaku, bo wiem, że chłopaki też słuchacie tego podcastu. Ile tam jest w środku? Ile co mi zżera? Czy to nie jest tak, że ostatnio zmagam się z czymś, co jest trudne i może po prostu jakoś mnie osłabiać albo czerpać trochę więcej niż w takim stanie neutralnym? Co mogę zrobić, żeby sobie trochę doładować? Czy jest coś, z czego mogę zrezygnować? Czy jest coś, co mogę odpuścić? I czy na pewno wszystkie moje zniekształcone myśli i podpowiedzi są słuszne i czy mogę tego swojego superbohatera zdrowego dorosłego wyciągnąć, aby teraz w pewien sposób mnie wsparł i zmierzyć te zasoby ponownie?
Słowa mają moc, zatem staram się używać ich rozważnie i pomyślałam sobie, że czasami stajemy się takimi niewolnikami różnych przekonań i zasad, czego ja doświadczyłam w ostatnich tygodniach. I może by tak zamiast nagrywać za wszelką cenę, za to, żeby spełnić te założenia wewnętrznego krytyka, żeby mu się przypodobać, żeby uzyskać jego aprobatę, to po prostu czasem lepiej po prostu mądrze pomilczeć. Ale żeby to zobaczyć, potrzeba przestrzeni i dystansu, bo czasami jak się zakręcimy w pewnej matni przekonań, to bardzo trudno nam jest do tych wniosków dojść. I jestem trochę z siebie dumna, trochę szczęśliwa, że udało mi się z tego wyprowadzić. I tak jak wam powiedziałam, nie mam żadnego legitnego usprawiedliwienia, dlaczego tego podcastu nie nagrałam w zeszłym tygodniu i dlaczego nie nagram go w przyszłym tygodniu, bo już wiem, że nie dam rady tego odcinka nagrać. Chciałam wam po prostu powiedzieć, że z pustego i Gutral nie naleje. I Gutral możecie sobie zastąpić każdym dowolnym innym nazwiskiem i po prostu mierzyć swoje zasoby codziennie. I pamiętajcie, odpuszczanie to nie porażka. Czasami to odpowiedzialność, która sprawia, że mamy szansę zadbać o swoje zdrowie. To byłam ja, Gutral Gada. Do usłyszenia za może, miejmy nadzieję, dwa tygodnie.